A kto ty jesteś? Lew? Jak robi lew? O, a jak robi małpka? A jak robi kurka? Kurka jak robi? Kurka jak robi? Czy to jest kurka? Jak robi kurka? Koko. A jak robi baranek? Nie, no to chyba nie był baranek. Jak robi baranek? A jak robi kotek? Kotek. Kotek jak robi? Jak robi kotek? Kotek. Miau robi kotek, oczywiście.
Jak robi piesek?
O, jaki piękny. O, a to jest lew.
A jak robi świnka?
Jak robi świnka? Jak robi świneczka? Świnka. O, jaka śliczna świnka.
Jak powiedz dziadziu. Powiedz babcia. Powiedz baba.
A jak pięknie.
Powiedz Gabi.
A powiedz Gabriela. Buziaki. A rybki zapomnieliśmy. Jak robią rybki?
A jakie pyszne.
<laughs> A poślij buziaka. A o, jaki jęzorek. A gdzie ma Oskarek jęzorek? Tutaj? Tak? Aha, ma jęzorek. A gdzie ma włosy? A gdzie ma Oskarek ucho? A, ale jeszcze, a gdzie ma Oskarek oko? Pięknie, brawo. A jak Oskarek mówi kosz? Kosz.